Witajcie widzowie, jestem Kuba e, Bananeku. No i znowu jest poszukiwanie SmileSlowa. Teraz jak weszłem na ten serwer, to e, jestem na... Jestem gdzieś zakopany w jakiejś dziurze. Po prostu. Chyba, nie wiem, czy to jest jakaś dziura w ogóle. Ja nie wiem, ja wchodzę na ten... Co? Co? Aha. A to miała być dziura niby, nie? Dobra. Coś się tutaj zmieniło? Nic. Czekajcie, bo ta wioska jest podejrzana. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, jestem już. I... Co tam jest? Nie mam Optifine'a, więc nie mogę sprawdzić jak, ale... Co jest? Nie, to jest lagi. Tu się teleportuje ciągle gdzieś. Tam jest! Trzeba go złapać i zabić. Ej, weź, bo on dużo bije. A nie, słaby jest. O nie, jednak dużo bije. O. Czekajcie, to nie był Enderman? Nie wiem. Ale to, że on był tutaj w klatce schowany, to ja coś nie wiem. Ale dobra, pokonujemy golema.
<gasps> Widzowie, mamy pięć żelaza. Dobra. SmileSlowa teraz nie znajdziemy. Ale widzowie, na pewno ten, y, jeszcze w jakichś innych poszukiwaniach, bo odbanował mnie. Odbanował. Jakby można powiedzieć, że zmieniłem nick i weszłem. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd i jak, ale weszłem. Więc widzowie, może na tysiąc subskrypcji podam y, I P SmileSlowa. Więc wbijcie mi tysiąc subskrypcji i wam podam I P SmileSlowa. I normalnie zrobiłem mu takiego rajda na serwer. Po prostu nie wiem, co zrobi. Na razie go nie ma na serwerze. Więc wbijcie mi tutaj tysiąc subskrypcji i nagram odcinek, jak mm, daj, daję wam I P. Od razu, jak zobaczę na moim kanale tysiąc subskrypcji, to nagram odcinek, y, podałem I P SmileSlowa. Więc my widzimy się na następnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!